Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj temat lekko kontrowersyjny, bo chciałam trochę pogadać o zakupach w sklepach sieciowych. Podczas ostatniego Q and A, które robiłam na swoim koncie na Instagramie, dostałam pytanie, czy warto i czy polecam zakupy w sklepach sieciowych. I zdaję sobie z tego sprawę, że zakupy w sieciówkach dzielą często te modowe konsumentki na zwolenniczki i przeciwniczki, ale chciałam dzisiaj ugryźć ten temat z własnej perspektywy. A to dlatego, że sklepy sieciowe są częścią mojej pracy. Gdybyście zapytały mnie, czy ze swoimi klientkami jako personal shopperka chodzę do sklepów sieciowych, odpowiem Wam jasne, zaglądamy tam i szukamy tych najfajniejszych ubrań. Jeśli drugie pytanie, które bym dostała, to czy osobiście kupuję w sieciówkach, odpowiem Wam jasne. Jakbym dzisiaj otworzyła swoją garderobę, to byście zobaczyły, że większość rzeczy, które tam wisi, są właśnie z kolekcji ze sklepów sieciowych. I trzecie pytanie to najważniejsze, w nawiązaniu do którego powstaje właśnie to nagranie, czy warto w ogóle kupować w sieciówkach? Odpowiedź jest również na tak, więc macie trzy razy tak. No dobra, ale postaram się rozwinąć te tematy, dlaczego tak uważam i dlaczego nie jestem taką konserwatywną przeciwniczką, jeśli chodzi o zakupy w sklepach sieciowych. Po pierwsze, uważam, że w sklepach sieciowych warto jest robić zakupy, ale oczywiście nie szukamy tam pełnej garderoby. Są pewne części naszej szafy, kolekcji, które warto tam kupować i są też takie, których, które lepiej poszukać w sklepach, które mają zdecydowanie lepszą jakość, a co za tym idzie wyższą cenę. Na przykład, jeżeli szukacie garnituru, który będziecie nosiły dość często i będzie Wam służył on też na bardzo ważne, oficjalne, eleganckie okazje, a więc chcecie, żeby ten garnitur był najlepszej jakości, był nieskazitelny, jeśli chodzi o jego wygląd i skład. W sieciówkach raczej takich rzeczy nie znajdziemy, chociaż to nie znaczy, że nigdy nie, bo kto wie, być może za kilka kolekcji właśnie znajdziemy tam też świetne jakościowo garnitury, ale zazwyczaj i uogólniając, jeśli szukacie dobrego gatunkowo garnituru, to raczej idziemy do sklepów, w których te garnitury będą lepszej jakości, czyli na przykład sklepy, które są dedykowane tego typu częściom garderoby. I ogólnie jest taka zasada, według mnie, że jeżeli szukacie takich części garderoby, które mają być świetne gatunkowo, które mają być eleganckie i które chcecie, żeby wiszały w Waszej garderobie przez wiele lat i pozostawały i wyglądały wręcz na niezniszczone, W takie rzeczy inwestujemy więcej i rezygnujemy z zakupów w sieciówkach. Co jeszcze może być taką częścią garderoby? Myślę sobie tutaj też o butach. Na przykład jeżeli szukacie świetnych gatunkowo skórzanych kozaków albo botków, albo niech to będą czółenka, to raczej nie kupiłabym ich w dostępnej, popularnej sieciówce, tylko poszła do sklepu obuwniczego, gdzie macie pewność, że ta skóra jest najwyższej jakości, gdzie w razie czego możecie udać się także po reklamację i jest większa pewność, że ten sklep obuwniczy dostarczy Wam produkt wyższej jakości. No dobra, ale miałam mówić o tym, jakie są plusy zakupów w sieciówkach. Przede wszystkim chyba nigdzie indziej nie znajduję trendów tak szybko jak w sieciówkach. Sieciówki bardzo szybko, wręcz błyskawicznie wchłaniają trendy zarówno z mody ulicznej, jak i te powielane z wielkich domów mody. I jeśli lubicie być na bieżąco z trendami, szukacie jakiejś rzeczy, która pojawiła się w danym sezonie u danego projektanta i teraz chcecie kupić coś za dużo mniejsze pieniądze, no to sieciówki tutaj pozostaną niezastąpione. Kolejna zaleta sklepów sieciowych jest taka, że jak pojawia się na przykład nowa wiosenna kolekcja, to w tej jednej kolekcji bardzo często my mamy aż pięć różnych modeli, na przykład jeansów. Więc jeśli mamy przeróżne sylwetki albo lubimy nosić różne kroje, to w sklepach sieciowych jest większa pewność, że znajdziemy taki krój, który będzie pasował do naszej figury. I trzeci argument, który bardzo lubię i którym często obalam mit związany ze sklepami sieciowymi, w sieciówkach naprawdę można dostać rzeczy dobre gatunkowo, ale trzeba się postarać, trzeba poświęcić więcej czasu, przeglądać składy i nie zniechęcać się, bo sama bardzo często znajduję w sklepach sieciowych ubrania, które są wykonane na przykład ze stuprocentowej bawełny albo w tym sezonie wiosenno-letnim z lnu. Z jedwabiem trochę gorzej, ale też zdarzają się takie krótkie kolekcje, które są wykonane nawet z tak szlachetnych tkanin. Niemniej jednak w sklepach sieciowych znajdziecie także rzeczy dobre gatunkowo. Często już na wieszaku widać, czy dana rzecz jest ładnie odszyta, czy jest podszewka, no i jaki jest ten skład materiałów. No to teraz odniosę się ponownie do własnego doświadczenia, czyli po co ja zazwyczaj zaglądam do sklepów sieciowych. Powiem Wam szczerze, że lubię szukać tam rzeczy mocno casualowych, takie, które wiem, że będę nosić często, będę je wykorzystywać na wiele różnych okazji i tak naprawdę prędzej czy później one zostaną znoszone. I godzę się świadomie na to, że jeśli zapłacę mniej, to pewnie szybciej będę musiała je wymienić, ale robię to świadomie, czyli nie kupuję sukienki za sto dwadzieścia złotych, a potem jestem zdziwiona, że pod koniec sezonu ona jest już delikatnie sprana. Uwielbiam w sieciówkach kupować różnego rodzaju okrycia wierzchnie, czy to są wiosenne kurteczki, czy płaszczyki, czy dłuższe marynarki.
Tych rzeczy potrzebuję dosyć dużo. Nawet ostatnio zdałam sobie z tego sprawę, że naprawdę w mojej szafie wisi dużo kurteczek i każda z nich jest wykorzystywana. W związku z tym nie wyobrażam sobie wydawać większej ilości pieniędzy na przykład na jeden wiosenny płaszcz, bo to nie jest zimowy płaszcz, który musi mieć dobry skład typu dziewięćdziesiąt procent wełny. To może, mogą być inne tkaniny, lżejsze, które sprawdzą mi się przy moim aktywnym spędzaniu czasu. Co może jeszcze bardziej Was zaskoczy, w sieciówkach lubię kupować spodnie jeansowe. Tak, mam kilka ulubionych, na przykład Pull and Bear jest taką marką, gdzie zawsze znajduję krój spodni o idealnej długości, o idealnej szerokości w talii i ten rozmiar pasuje na moją sylwetkę. I to też jest ważne, żebyście wybrały sobie takie sklepy sieciowe, który, w których pasuje Wam rozmiarówka. Często w sklepach sieciowych kupuję także wspomniane wcześniej sukienki, szczególnie te letnie, te, które mogą być bawełniane, lniane, przewiewne i od których nie oczekuję tak dużo od jak od sukienki koktajlowej, która wręcz powinna być takiej jakości, że mucha nie siada. Takie codzienne, letnie sukienki w sieciówkach to jest zdecydowanie dobra inwestycja. Ale jeszcze do niedawna miałam też tendencję, że kupowałam w sklepach sieciowych dresy. A jak wszyscy wiemy, w dresach chodzimy teraz bardzo dużo i zauważyłam, że jak nosiłam wcześniej te dresy dwa razy w tygodniu, no to one posłużyły mi zdecydowanie na dłużej. Ale jak teraz noszę je praktycznie codziennie, to widzę, że ta tkanina jest z prania na pranie coraz cieńsza. W związku z tym mam silne postanowienie, które już wdrożyłam w życie, że inwestuję trochę więcej, ale kupuję dresy, które są produkowane przez lokalne marki i jestem zdecydowanie bardziej zadowolona z ich jakości. Lubię w sklepach sieciowych zaglądać także po dodatki i akcesoria. Mam tu na myśli na przykład torebki. W tym sezonie mamy modne torebki ortalionowe, które, umówmy się, nie muszą być od wielkich projektantów, bo mimo wszystko to jest ortalion i to jest taki krótki trend, który myślę, że praktyczny jest dla mnie w tym sezonie, kiedy łączę go właśnie na przykład spodniami, ze spodniami dresowymi, ale nie chcę inwestować wielkich pieniędzy w taki dodatek, więc wtedy udaję się do ulubionego sklepu sieciowego właśnie po taką torebkę. Latem też chętniej udaję się do sieciówek po płaskie buty, to znaczy takie, które nie są na obcasie, bo już zauważyłam, że te sieciówkowe są nie do końca dobrze wyprofilowane dla mojej stopy, ale jeśli chodzi o płaskie buty typu trampki czy klapki, jak najbardziej w sieciówkach udaje mi się upolować bardzo ciekawe i wygodne modele. No dobra, a teraz pytanie, jakie sieciówki lubię i do jakich zaglądam zdecydowanie najczęściej. Słuchajcie, ostatnio spotkałam się z takim rozróżnieniem jak High Street Fashion i to właśnie odnosi się do sklepów sieciowych, właśnie takich, które możemy podzielić bardziej na high fashion i fast fashion. I okazuje się, że high fashion to marki sieciowe jak na przykład Another Stories, który zdecydowanie uwielbiam i polecam, bo znajduję tam bardzo często dużo naturalnych tkanin, nietypowe kroje, nieszablonowe modele. W związku z tym, jeśli szukam czegoś Trochę podkręconego modowo, to Another Stories zdecydowanie odpowiada na moje potrzeby. Po rzeczy typowo casualowe, takie, które łatwo będzie mi się zestawiać z klasyką w garderobie, udaję się najczęściej do H and M-u. I wiem, że masa klientek ma uczulenie na samą myśl, jest tam, że jest tam bardzo dużo rzeczy, bardzo duży wybór i czują się zagubione. To prawda, w H and M-ie trzeba poświęcić trochę więcej czasu albo wiedzieć po prostu, na jakie działy się udać, żeby znaleźć coś, co, czego my szukamy i co będzie odpowiadać naszej garderobie. Uwielbiam podglądać sklep internetowy marki Topshop. Niedostępna już jest ta marka na terenie Polski, ale na szczęście pozostały nam zakupy online. To też jest ta jedna z sieciówek, która lubi mnie zaskakiwać, jeśli chodzi o szybkość, z jaką wchłania najnowsze trendy, ale także jestem zadowolona z ich jakości. Przechadzając się po galeriach, szczególnie tych trójmiejskich, nie może mnie zabraknąć w Mango. Ta hiszpańska sieciówka bardzo często przykuwa moją uwagę dość neutralną paletą kolorów, ale także jakością wykonania samych ubrań. I kiedyś byłam maniaczką, jeśli chodzi o kolekcję Zary i wydaje mi się, że znałam absolutnie wszystkie ubrania, które mają w swoich kolekcjach. To zaczęło się już jakiś dłuższy czas temu zmieniać. Szczerze mówiąc, nie wiem, o co chodzi, ale w Zarze nie kupuję już tak często. Częściej kupuję tam zdecydowanie kolekcje dziecięce, ale jeśli ktoś szuka ubrań, modeli, które bardzo mocno przypominają te prezentowane na wybiegach wielkich domów mody, to Zara zdecydowanie jest w tym najlepsza. Trochę się nagadałam. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania albo swoje refleksje i doświadczenia na temat zakupów w sieciówkach, to bardzo chętnie czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że troszeczkę odczarowałam te czarne chmury, które <laughs> wiszą nad sklepami sieciowymi. Słuchajcie, to nic złego, że zaglądamy tam czasem. Oczywiście fajnie, jak wszystko odbywa się w ten zrównoważony sposób, czyli na przykład wybieramy sobie jakieś, jakąś część garderoby od wysmakowanych producentów, na przykład tych lokalnych, ale nic takiego się złego nie stanie, jeśli od czasu do czasu zajrzymy też do sklepów sieciowych. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał cały się nagrał. Dzisiaj testuję nagranie z telefonu, więc też dajcie znać, jak odbieracie jakość tego nagrania. Mam nadzieję do zobaczenia już niebawem. Gdybyście miały jakieś pomysły, o czym chciałybyście posłuchać w kolejnych odcinkach, dajcie znać również w swoich komentarzach. Do zobaczenia!